Bardzo się starał, była to dobra rywalizacja.
Nie, ale to była wyrównana gra i prawie, prawie wygrałem drugiego seta.
Fajny bój, podobał mi się bardzo. Tobie się podobał?
Gdyby nie zaczęło padać, było pięć trzy w pewnym momencie.
Prawie to duża różnica.
Ja już...
A nie graliście na balonie?
Nie, na zewnątrz. Ja, było pięć trzy, ja już widziałem, jak y, robi się z tego siedem. siedem pięć generalnie.
W moich wyobrażeniach miałem już osiem jeden, choć nawet to niemożliwe.
Ale będzie rewanż, jest już zabukowany w kalendarzu w sobotę.
Jesteśmy na Mastermind Gawronify. Zaczynamy od kawusi, dzień dzisiejszy. Dzisiejszym tematem prelekcji będzie, uwaga, uwaga,
I to tyle, co... No bo później jakieś automatyzacje, jeśli chodzi o, wiesz, o mailing czy cokolwiek, no to tutaj mailing cały, wiesz, będziemy wysyłali to wszystko też, no to, to też
uwaga, wnioski i lekcje i wyzwania od zera do pół miliona na miesiąc. W związku z poprzednich eventów stwierdziłem, że musimy zacząć rano od kawy, żeby ludzie przyszli wcześniej, nie przyszli wcześniej. Teraz trzeba zacząć godzinę wcześniej. Nie będziemy na nikogo czekać. Zaczniemy od razu. Jak jest w kalendarzu, tak musi być. Powiem wam trochę, zacznę może małej historii. Pamiętam, jak e, trochę pracowaliśmy z klientami w Gawronify, gdzie było to ponad e, dwa lata, ale cały czas pracowaliśmy zdalnie, po prostu z każdym. Z nikim się nie widzieliśmy. I w pewnym momencie padł pomysł, chyba nie wiem, Joanna powiedziała: ty, a może się spotkamy raz na żywo, byłoby fajnie. Tak właśnie chyba wpadł pomysł na to, żeby zorganizować pierwszy event dla e, klientów. W pierwszym evencie dla klientów stwierdziłem, że to było coś, co naprawdę było mega wartościowe, dlatego żeby spotkać się i z zespołem, e, to możecie widzieć od nas Gawronify, i z klientami. Po prostu jest to zupełnie coś innego niż siedzenie cały czas przed komputerem i spotykanie się czy na Zoomach, czy na czatach i pracowanie po prostu zdalnie. No i tak właśnie e, wpadliśmy na ten pomysł, żeby co kwartał organizować właśnie mastermind dla naszych e, klientów i chciałbym Wam serdecznie podziękować za to, że przyjechaliście i za zaufanie, za to, że e, weszliście z nami po pierwsze współpracę, a po drugie, że przyjechaliście tutaj do nas. Bardzo dużo to dla nas znaczy, więc dzięki każdemu z Was z osobna za to, że e, przyjechaliście. Każda osoba, która tutaj jest, dostała taką kartkę. Mamy tutaj napisane: nazywam się, jestem właścicielem firmy, obecnie generuję taki przychód, do końca roku pam, kilka innych pytań. Zaczniemy sobie od tego. Ja z reguły do prowadzenia mastermindów podchodzę w ten sposób, że Nie chcę zbyt dużo przygotować wcześniej, żebyśmy mieli jakieś gotowe prezentacje, bo sobie to tak jak z biznesem, że wszystko ma ogromny sens na papierze, ale tak naprawdę wyjdzie w praniu to, czego rynek od nas oczekuje. Więc nie chciałem przygotowywać czegoś teoretycznego, tylko chciałem pomóc Wam rozwiązać Wasze realne problemy, które macie obecnie w biznesie. Dlatego mam jakąś część prezentacji przygotowaną. Ja mam małą część swoją, Justyna będzie miała część swoją, Adam, którego tutaj widzę jeszcze nie ma, też ma część swoją. Będziemy mieli jeszcze chyba ponad sześć godzin sesji, w których będziemy rozwiązywali stricte problemy, które macie na bieżąco. Dobra, więc na samym starcie mamy zero do pięćdziesięciu na miesiąc. Tutaj na tym przedziale naprawdę największym wyzwaniem był to naprawdę mindset. I sam nie wierzę, że to piszę, bo nie lubię gadać o mindsecie. Uważam, że tam jest dużo po prostu na głupotach czasem. E, ale tam takim największym wyzwaniem był strach przed inwestycją większych pieniędzy w reklamy. To był moment, w którym byłem raczej tam samemu w firmie, miałem Maćka, który tam montował te filmy e, i wszystko szło dobrze i trzeba było przejść po prostu dalej. No jak się okazuje, było trzeba po prostu dać więcej pieniędzy na reklamę i po prostu strach, że trzeba wydać więcej. To była jedyna kwestia, która wtedy była takim wyzwaniem i problemem. A drugą rzeczą było to, to jest takie przekonanie, że trzeba zrobić coś naprawdę mega skomplikowanego, jakąś nową, skomplikowaną usługę czy produkt, żeby przebić się przez ten próg. No jak się okazuje, nie trzeba było, wystarczyło po prostu robić więcej tego, co działa. Zawsze będą jakieś wyzwania, które trzeba po prostu rozwiązać i wtedy wystarczy po prostu, że zrobimy więcej czegoś, na przykład więcej pieniędzy w marketing damy, będziemy mieli więcej sales calli, będziemy więcej klientów i boom, mamy więcej sprzedaży. Nie trzeba jakby otwierać kolejnej firmy, żeby to zrobić, wystarczy po prostu robić więcej w obecnej. A jak się okazuje, że robimy więcej sales calli, jest, nie ma więcej klientów, to co musimy zrobić? Musimy zrobić lepsze sales call. I mamy więcej klientów. <laughs> Dopiero jak zrobimy więcej tego, więcej sales calli, potem zrobimy więcej dobrych sales calli, potem znowu zrobimy ich więcej. Dojdziemy do momentu, który po piętnastu, pięćdziesięciu cyklach e, może przejdzie i wtedy dopiero dojdziemy do momentu, w którym ma sens zrobienie czegoś nowego. Z reguły klienci, którzy nie mają rodziny, to jest jak najczęściej, e, i zaraz mają jeszcze gotowy wynika, nie mają rodziny i mają bardzo dużo pieniędzy, z nimi się właśnie pracuje w ten sposób, że oni nie mają odpowiedzialności na sobie, no bo czy oni zarobią te pieniądze, czy nie, no ani nie mają nikogo na podstawie zatrudnionego, bo z reguły mają sprzedawców, którzy są na prowizji, więc oni sprzedadzą, to nie zarobią, spoko. E, no nie mają, nie muszą myśleć na przykład, jak utrzymać sobie całą rodzinę u siebie i czy zarobią te pieniądze, czy nie zarobią, to tam, tito, i to dosłownie, więc e, nie biorą takiego poczucia odpowiedzialności w ogóle za cały biznes e, i, i wszystkie rzeczy. Menedżer sprzedażowego to jest osoba, która ja totalnie tam nie zaglądam, wracam za rok, nic nie robię i idzie do przodu. A jednak mam, ja mam odpowiedzialność za pewne K P I w tym dziale, a Max jest jego liderem póki co. I właśnie zatrudniałem takich kluczowych pracowników jak menedżer sprzedaży, ja bym trochę uważał z tym, szczególnie na tym etapie, dlatego że no ty nie wiesz, jak wygląda dobry menedżer sprzedaży.
Nie wiesz, czego od niego oczekiwać. Sam dopiero jesteś nim od jakiegoś małego czasu. E, masz kilku sprzedawców, którzy nie działają dobrze, no to nie masz dobrych sprzedawców. Sami mówisz, że to jakie problemy z nimi masz. No, bo ja mam godzinę dziennie pracować. Czego ty oczekujesz, chłopie, w ogóle, nie? Jakby to, czy to jest dobry sales team? No nie jest dobry sales team, nie? Samemu jeszcze nie jesteś dobrym menedżerem sprzedaży, więc nie wiesz, jak wygląda dobry menedżer sprzedaży. Jakbyś takiego zatrudnił, to nawet nie wiesz, czy on będzie robił dobrą robotę. I to jest bardzo ryzykowne, dlatego że no, takie osoby nie, nie mają mało pieniędzy, nie, nie, nie będą brały mało pieniędzy. Patrząc to z tej perspektywy, że jakby zatrudniał menedżera sprzedaży, w obecnej sytuacji nie masz procesu pod zarządzanie zespołem sprzedażowym, nie masz ułożonego procesu sprzedażowego. Więc tak naprawdę mówisz do kogoś, hej, chcę, żebyś wszedł do firmy, będziesz zarządzał tym zespołem, ale ja ci nie powiem jak, zbuduj procesy. Więc nie zatrudniasz menedżera sprzedaży, zatrudniasz menedżera sprzedaży, który ułoży ci cały proces sprzedażowy. To już nie mówimy o tym, że płacisz komuś piętnaście dwadzieścia koła flat fee plus procent, tylko płacisz komuś, nie wiem, pięćdziesiąt, sto koła, sto pięćdziesiąt, dwieście, dwieście pięćdziesiąt za zrobienie procesu w ogóle w firmie. Więc to jest też taka rzecz, którą warto brać pod uwagę w tym całym procesie i moim zdaniem jest dużo lepiej zbudować wszystkie procesy i dopiero potem taką osobę e, zatrudnić. To, że ktoś jest dobrym closerem, nie znaczy, że on będzie dobrym sales managerem. Sprzedaż a leadership to są dwie różne rzeczy. Na przykład ustawianie oczekiwań to jest leadership. Max jest dobrym sprzedawcą, zaczyna się wdrażać w bycie liderem działu sprzedażowego, no i nie pomyślał o to, myślał jak sprzedawca. Wdrażam ich, calle robią, jest super, nie? Ale nie było ustawiania tych oczekiwań. Więc e, to też bardzo warto zwrócić uwagę, że nie zawsze najlepszy sprzedawca będzie najlepszym liderem działu sprzedażowego.
Dobrze, więc witam Was serdecznie. Tym razem temat dużo bardziej miękki niż to, co robił dla nas Maciej, ale wierzę, że odpoczniemy i też ym, będzie nam razem dobrze przez ten czas. Temat jest taki, jak widać, czyli ile zaufania, tyle zer na koncie i moje doświadczenie też pokazuje, że jest to wprost proporcjonalne. Czyli jaki jest plan na dzisiaj? I rozszerzenie w ogóle naszego dzisiejszego tematu to jak podcasty i webinary zamieniają zimne lidy w wiernego klienta. Powiemy sobie też o value-based marketingu.
Odpalam kamerę, mówię do niej, nagrywam i z tego po prostu robię M P trzy i nic nie montuję, tylko wstawiam od razu.
Dokładnie tak. Więc tam jeszcze sobie powiemy o tym, jak to technicznie zrobić, ale jest to po prostu banalne. Oczywiście tutaj Maciej robi to dobrze, tak, że mamy też film na YouTubie, który możemy nawet pociąć na rolki w Opus Clipie i mamy jeszcze podcast, więc jest to po prostu no, jeden do wielu, a jeszcze Spreaker, czyli tam, gdzie też Maciej trzyma podcast i ja zawsze trzymałam. To jest tak, że ten podcast publikuje się sam, na przykład na Apple Podcasts, na Spotify'u, na iHeartRadio, no i na tych wszystkich ważnych streamingowych serwisach. Dodatkowo publikuje się sam, oczywiście gdybyśmy chcieli. Tak? Wtedy oczywiście nie jako film, tylko publikuje się jako, jako odcinek podcastu na YouTubie, czyli mój wkład w biznes był taki, że ja nagrywałam odcinek, w ogóle go nie monto-, w ogóle go nie montowałam, ja po prostu go nagrywałam i wrzucałam. I wszystko publikowało się samo. Więc to było po prostu proste, tak? Czyli jeżeli na przykład dziewczyny, z którymi potem pracowałam, mają często opory, żeby się pokazać, tak? Bo to wiadomo, że i co, co to znaczy włączyć nagrywanie na iPhone'ie, a Wiecie, zrobić montaż y, filmu, nie? I żeby to dobrze wyglądało. Więc to jest nieporównywalnie mniej pracy. Nie trzeba się pokazywać tak naprawdę, a dajemy ogromną wartość na różne platformy. I dodatkowo na tym etapie podcastu, on się nazywał Mam nieograniczone możliwości, na tym etapie wiedziałam o tym, że lepiej robić bezpłatne konsultacje wstępne, ale nie chciałam, więc robiłam y, za dwieście złotych i sprzedawałam program za trzy tysiące miesięcznie, czyli za dziesięć tysięcy i miałam na trzy miesiące osób do przodu. Tylko z samego podcastu. Nic, nie robiąc nic więcej, nie pokazując się w internecie, nie mając konta na Instagramie. Czy teraz by to tak zadziałało? Nie wiem. Mam wrażenie, że tak właśnie w tym świecie podcastów teraz jest duży ruch.
Jak już widzicie, nie jestem takim, to będzie w formie warsztatów. Powiem, że już trzeci dzień, już ludzie na telefonach, na komputerach, więc będę was angażował. Będę prosił, żebyście powtarzali za mną słowa kluczowe. Słowa jakie? Kluczowe. Bardzo dobrze. Tutaj coś tam padło o obiekcjach. Czym są obiekcje? Wątpliwości. Powody, dla których mogą nie kupić. Wątpliwości, powody, jaką mogą nie kupić. Czyli sprzeciw tak naprawdę przed przelaniem kasy, tak? Dobrze, chciałbym, żebyśmy sobie wymienili trochę takich wątpliwości. Może tak po kolei. Dagmara, każdy, żeby powiedział jedną taką obiekcję, którą może być ktoś usłyszeć na rozmowie sprzedażowej. Przestrzeń czasowa, super. Później. Ja tylko patrzę, a patrzę. <laughs> Zacząłem pracę w Gawronify, to przeszedłem przez absolutnie fenomenalny proces wdrożeniowy. Potem przeszedłem przez poznanie fantastycznej oferty i produktu, usługi właściwie. No i poznałem fantastyczny zespół. I przeczytałem wszystko, dowiedziałem się wszystkiego o produkcie i o w, w tym wdrożeniu. Był tam też dokument obiekcje. Chyba szesnaście stron. szesnaście stron. Nigdy go nie przeczytałem. Nigdy go nie przeczytałem.
Bo nie obiekcji.
Powiedzieliśmy sobie, że obiekcje to jest sprzeciw, wymówki. Jakie są z początku może cztery etapy closingu? Najpierw jest zbudowanie raportu, potem jest discovery, potem jest pitch, potem jest closing. Gdzie występują obiekcje? Na końcu. Na końcu to pieniądze spływają. Po price dropie. Bardzo dobrze. Czyli podajemy tak? Tak się wszyscy zgadzają, że wtedy występują obiekcje? A my z Leszkiem wiemy, że obiekcje nie występują. To nieprawda. Wszystkie osoby, które mnie uczyły, mówiły jasno, dobry closer nie ma żadnych obiekcji, ma wyłącznie pytania. I ja tak właśnie, pracując tutaj, nikt nigdy nie dał mi żadnej obiekcji. Po price dropie wszystkie obiekcje jesteś, musimy rozbroić w Discovery. Jak to się robi znowu? Jest tylko, mówią pięć, ja dodałem szóstą i mam sześć obiekcji, które załatwiają mi wszelkie inne. Niektóre z nich znacie, niektóre nie. To jest B, A, E, N, T, T i R. Ktoś zauważył pierwsze cztery? BANT. Kto wie, co to jest BANT? BANT to jest system wynaleziony przez I B M w tysiąc dziewięćset dwudziestym czy trzydziestym roku do kwalifikacji leadów. Oni szli w drogie produkty, było mnóstwo ludzi, żeby sprzedawców I B M, tak?
I BANT powoduje to, że skracacie kwalifikację do niezbędnego minimum. I to jest B, po angielsku budget, czyli po polsku A, po angielsku authority, to jest need, czyli po polsku i T to jest time, czyli Czyli jak mamy budżet, to musimy sprawdzić przed tym, jak podamy cenę, czy ktoś ma na to pieniądze.
Potrzeba. Czas.
Dosłownie można się zapytać, ile masz pieniędzy w banku. I zdarzyło mi się tak parę razy zrobić. Dosłownie wiedzieć, ile on ma przychodu. Jeśli macie różne produkty, wtedy w trakcie tego discovery będziecie wiedzieć, który mu podać oczywiście. Bo wiecie, na co go stać na tej rozmowie. Trudno czasami wejść na rozmowę i cześć, jestem Adam, jestem z Gdyni, słonecznie, fajnie, nie wiesz, tak, a tak się zastanawiam właśnie, no, ile masz pieniędzy w banku, nie? <laughs> Więc trzeba, to jest, żeby dojść do tego, to trzeba zrobić pewne takie zmiękczenie o pieniądzach.
Ja bym powiedział.
Właśnie na przykład ile chcesz zarabiać? trzydzieści tysięcy, o spoko, spoko, a ile teraz zarabiasz miesięcznie? Już macie jakieś rozeznanie, albo jakieś sytuacyjnie, ktoś tam mówi, że o, ma remont, o no to remont to w covidzie kosztował dziesięć tysięcy złotych remont łazienki, ile teraz wydałeś? Już on powie, o nie, z rzut rożny trzydzieści tysięcy wydałem. O kurde, zostało ci coś jeszcze z, tego, z tej kasy, czy już się wystukałeś na wszystko? Ale musicie ustawić sobie, że wiecie po prostu B, budget. Pytaj, że nie ma, jak nie, ktoś nie ma kasy na koncie, co się zdarza? Um, no to ci nie kupi na tej rozmowie, nie? Ale to nie jest wymówka, nie? Że wiesz, a wiesz co, chyba nie mam na to kasy czy coś, bo wiesz to. To nie jest tak, że dasz price dropa i on ci będzie ściemniał, nie? Że nie mam na to kasy. Ja mam. Wiesz co, fajna ta wasza usługa, tu system treningowy jest ekstra, ja wierzę, że to dla mnie, słuchaj, ale muszę się zapytać żony, czy, czy mogę to wypłacić. Nie? Zawsze, na każdej rozmowie musicie zapytać to w Discovery. Słuchaj, czy jest jakaś taka osoba, która powinna być dzisiaj na tej rozmowie, która jest niezbędna do podjęcia decyzji i powinna obejrzeć te materiały, tak żebyśmy szanowali swój czas. Musisz mieć te dwie osoby decyzyjne, musisz mieć osoby decyzyjne do wpłacania kasy, żeby z nimi porozmawiać. Tutaj ważna rzecz jest, bo wspomnieliśmy tu chwilkę o settingu. No są takie rzeczy, że w decyzyjności jeszcze dodajmy, są takie sprawy. No ja miałem faceta, który miał słaby zasięg, nie? Był nad morzem. I mówię mu, cześć, fajnie, czy możesz, widzę przez telefon, na, na ręce. No nie będzie gadał przez godzinę na ręce, jeszcze zasięgu nie było. Więc mówię, słuchaj, przerywa nam, zbieraj dupę i idź do kawiarni, do, do kafejki, pogadamy z kafejki, nie? Więc to jest też, żeby on miał komfortową przestrzeń do podjęcia decyzji, czyli z laptopa można powiedzieć właśnie, na przykład, no nie? Żeby to było. Czy jak ktoś już jest w, w tej kawiarni, to czy to jest dobre miejsce na decyzję, czy na przykład on będzie w stanie mówić o swoich finansach, nie? Bo jeżeli jest duża ilość ludzi, to on się będzie krępował mówić ile, no bo nie, to słuchaj, nie powiem ci, bo ludzie słuchają, będzie mógł, więc też, co trzeba zwrócić uwagę podczas discovery, czy on jest w przestrzeni, w której może decydować. Nie tylko, czy jest decyzyjna osoba, ale też, czy jest w przestrzeni. Fajnie, wszystko mi się podoba, ja na pewno ten trening, trening od ciebie kupię, ale dopiero za dwa miesiące. I tutaj to też musimy rozbroić. Co się stało ostatnio, że w ogóle zainteresowałeś się tym tematem? I taka sytuacja miałem na rozmowie u nas. Koleś powiedział mi, że on pracuje w firmie Chciał być, nie pamiętam czy fotograf, nie pamiętam, nie pamiętam, który to z nich był. W każdym razie sprzedawał łożyska i zobaczył, ile jego szef zarabia. Poszliśmy w ten ból potrzeby i tak dalej i że on już tak by nie chciał, że na to go nie stać, to by chciał, że w tej chwili i wychodzimy z tego, że musimy przed podaniem ceny zapytać go, dlaczego to jest teraz dobry moment, czemu dzisiaj byś wszedł? No bo teraz jakbym zaczął, to za dwa miesiące mam takie czy inne wyniki. Jeżeli musi to powiedzieć przed podaniem ceny, sam sobie powiedzieć to, wtedy on jest już zawsze double down, nie? Musi, ona sama musi powiedzieć, dlaczego to jest dla niej ważne, żeby dzisiaj wejść. I potem nie ma już tej obiekcji, bo ona wcześniej powiedziała, że dla niej to jest teraz ważne, żeby wejść. Usłyszała cenę, obiekcji nie masz.
E, tak, wszystko jest wdrożone, oni mają pierwszy sales call. E, powiedz, e, jak potem zarządzasz takim sprzedawcą, na co zwracasz uwagę, co sprawdzasz, co robisz w ciągu dnia.
Okej, to na początku patrzę w ogóle na to E O D, co dany closer opisuje, czyli jak opisuje w ogóle swoje calle, czy jakie wyraża też emocje na temat tych calli, że tak powiem, które się odbyły. Um, no, <laughs> na przykład, to też jakby z czegoś wynika najczęściej, że ktoś tak pisze, więc trzeba to wszystko jakby przepracować i, i przejrzeć.
Gówniana linia.
I pojawiła się taka jedna bardzo ważna rzecz, bo oczywiście oprócz tego, że trzeba też wiedzieć, jak ktoś postrzega calle, analizować jego calle, patrzeć na całe podejście w ogóle do sprzedaży, to też jest właśnie ta kwestia taka bardzo prywatna w tym wszystkim, sytuacji danej osoby i podejścia danej osoby do, do pracy, która wynika z prywatnej sytuacji. To jest coś, co swoją drogą wczoraj też, też bardzo poczułem, bo u nas w zespole też była taka jedna sytuacja, że mieliśmy taką naprawdę głęboką rozmowę.
Max do mnie przychodzi i mówi, ale miałem rozmowę z sterami. Mówi, o co chodziło? No obiecałem, że ci nie powiem. No to po co w ogóle mi mówisz?
Nie, to, to było tak, że ja, ja bardzo szanuję też, że tak powiem, swoje słowo, więc powiedziałem na przykład danemu, danemu pracownikowi, że słuchaj, to jest rozmowa, która zostaje pomiędzy nami, nikomu nie powiem, o czym tu rozmawiamy. I rzeczywiście...
A, ale zasygnalizuję Maćkowi, że coś się wydarzyło.
Tak. Tak, żeby, żeby, żeby mniej więcej wiedział, co się jakby dzieje w zespole, ale...
Nic nie wiedziałem.
Ale...
Coś się wydarzyło, była jakaś rozmowa, nie?
<laughs> Okej.
No dużo wiem, no.
Może rzeczywiście nie powinienem w ogóle o tym wspominać, żebyś po prostu nie miał już insightu, bo jesteś ciekaw pewnie, co tam się dzieje i tak dalej, ale nie powiem. <laughs> Więc, więc tak to ogólnie wygląda. I teraz tak, to jest właśnie ta kwestia, że przejrzenie tego podejścia danej osoby, przejrzenie tych rozmów sprzedażowych, jak dokładnie one przebiegają. No Adam jakby tutaj akurat ten close rate też pokazywał, że nie trzeba było aż tak tego analizować, bardziej z ciekawości, co można też czasami nawet polepszyć. Jak były takie sytuacje, że rzeczywiście na początku close rate jest po prostu niższy, to cały czas ciągle jak najwięcej tych rozmów analizujemy, patrzymy. Codziennie dajemy feedback, czekamy na przykład dwa dni, żeby ktoś go wdrożył, przeglądamy kolejną rozmowę i dajemy kolejny feedback.
To jest bardzo dobre, co powiedziałeś, właśnie przypomniałem się o tym, że po czym się zobaczy, czy osoba będzie miała sens, żeby była u Was dłużej w organizacji i kogo zwalniać, kogo nie. Nawet nie patrzę na tak branżę sprzedawców, czy mają dobry close rate, bo Leszek na przykład nie miał dobrego przez pierwszy miesiąc, ale to, co jest ważne, to czy to jest coachable. Mówisz komuś, żeby nie robił czegoś, patrzysz za tydzień, czy przestał to robić, jeśli tak, to jest git.
Nie? I to, to jest, to jest ważniejsze niż jakby...
Dokładnie. Wyniki w ogóle nie są istotne tak naprawdę.
Jak to jest coachable, to...
Kompletnie nie są istotne. Tak, to, to jest właśnie ta kwestia, że to, że ktoś nie ma wyniku, to nie wynika z tego, że on po prostu nie ma wyniku, tylko to najczęściej wynika z tego, że coś się dzieje po prostu w głowie danej osoby, co sprawia, że on nie ma tego wyniku. To jest trochę takie masło maślane, ale taka jest prawda. Dlatego właśnie po tym, jak już analizujemy, co się dzieje, musimy rozróżnić, co jest tym czynnikiem, który powoduje, że ktoś tych wyników nie ma. Na przykład ktoś nie ma pewności siebie. I teraz po co ja mam dawać kolejny feedback tej osobie, że słuchaj, znowu nie masz pewności siebie, musisz to poprawić. Brzmi pewniej. To nic nie da, bo odkryliśmy po prostu, że jest to jakiś problem, ale moim zadaniem jako sales lead jest teraz to, żeby zrozumieć, dlaczego ktoś nie ma tej pewności siebie, a nie patrzeć na to tak zero-jedynkowo, że jest ten problem i on musi być rozwiązany. Więc tutaj już wchodzimy po prostu w głębsze relacje, które są w ogóle kluczowe, żeby ta cała rakieta, o której wspominałem wczoraj, leciała po prostu jeszcze wyżej. Bo jeśli jest jeden jakiś komponent tej rakiety, właśnie na przykład jeden załóżmy z setterów, który jest zaburzony, ta rakieta nie poleci tak wysoko, jakby mogła, więc po to są później te rozmowy jeden na jeden.
E, tutaj tak naprawdę głównymi, głównymi rzeczami jest to, żeby im na bieżąco uświadamiać to, że to jest sukces, bo oni często nie zdają sobie sprawy, <laughs> oni często nie zdają sobie sprawy z tego, że tutaj na przykład mamy na w ciągu chyba trzech, czterech dni na budżecie siedemdziesiąt złotych dziennie wpadło jej dwadzieścia osiem umówionych rozmów.
Czterech, czterech.
Umówionych rozmów do kalendarza.
I my tacy podjarani o takie...
Ona jest aktualnie full-time closerką <laughs> u siebie, bo ten kalendarz, on jest po prostu przeciągnięty na kilka kolejnych dni i on wygląda dokładnie tak samo. Jest call, przerwa, call, przerwa, call, przerwa, call, call, przerwa. Jest tego masa. Więc przede wszystkim trzeba to uświadomić im, że jest to pewien, że jest to pewien sukces, wrzucić im to w perspektywę, że słuchaj, to coś takiego zazwyczaj się nie zdarza, że to jest wyjątkowa sytuacja.
Mhm. Ale wyciągnąłeś to, bo ona jakieś dane wysyłała, bo mieliście calla piętnaście minut i czy...
Nie, my to kontrolowaliśmy i patrzyliśmy sobie, bo to było zaraz po odpaleniu reklam i e, kontrolowaliśmy, co się tam wydarzyło, e, patrzyliśmy, e, co się dzieje na bieżąco, skakiwaliśmy do niej w e, G H L, żeby zobaczyć, co tam, e, co tam się dzieje, no i patrzymy, jest ściana calli.
Mhm. Mhm.
To nie jest normalne, to jest fantastyczny sukces, to się, e, to się dzieje bardzo rzadko, żebyś, żebyś wiedziała, że te osoby, które się umawiają zazwyczaj na calla, no to to jest w okolicach pięciu procent z takiego, z takiego zimnego rynku, a tutaj mieliśmy prawie trzydzieści procent, także to jest w ogóle potężne.
Ale będzie rewanż, jest zabukowane w kalendarzu w sobotę.
Zastanawiam się, czy jest jeszcze jakiś mocny.
Tak, był mega mastermind, mega ludzie, mega tenis, mega wiedza i widzimy się w kolejnym.
Mega impreza.